Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Nie tak dawno pan Bartosz Marczuk mówił nam: „Pasy zapięte? Kto ma słabe nerwy, niech nie czyta…”, mówiąc o szacunkach wysokości emerytur, które dostał od ZUS. Mamy silne nerwy, jak rozumiem. Ja mam 34 lata, za 30 lat przechodzę na emeryturę. Panie ministrze, jaki jest szacunek dla mojego pokolenia, jaka będzie wysokość emerytur? Ile osób będzie pracowało na to, żeby te emerytury mogły być obecnym trzydziestolatkom wypłacone? Panie ministrze, czy pan wie, jaki jest stan geriatrii w Polsce? Bo seniorzy nie mają się gdzie leczyć. Jest 430 geriatrów, 900 łóżek na oddziałach geriatrycznych. To znaczy, że na 100 tysięcy osób przypada 1,5 miejsca. Proszę nam wyjaśnić, w jaki sposób systemowo będą państwo rozwiązywać problemy seniorów, bo te pieniądze, które państwo przeznaczają, nie pomogą na leczenie. Seniorzy są zadłużeni na 7 albo 8 miliardów złotych, bo wydają pieniądze na leki, leczenie i prywatną rehabilitację.
Dziękuję, pani poseł. Pani poseł Małgorzata.